Burmistrz Szumiec wprowadzi nas do tego projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Goście, zostałem upoważniony przez Pana Burmistrza do przedstawienia niniejszego projektu uchwały w sprawie określenia warunków udzielania bonifikat i wysokości stawek procentowych od opłaty za przekształcenie prawa użytkowania wieczystego w prawo własności nieruchomości. Dotychczas w naszym mieście e, organ orzekający o przekształcaniu prawa użytkowania wieczystego udzielał bonifikaty po uprzednim podjęciu przez Radę uchwały w konkretnej sprawie. Uchwały Rady określające wysokość i warunki udzielania bonifikaty miały charakter indywidualny. Rutynowo przyjmowane były one w wysokości dziewięćdziesięciu ośmiu i dziewięćdziesięciu procent, dziewięćdziesiąt osiem procent dla budownictwa wielorodzinnego i dziewięćdziesiąt procent dla budownictwa jednorodzinnego. Zgodnie z rozstrzygnięciem nadzorczym wojewody lubelskiego z dnia dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące czternastego roku stwierdzającym nieważność uchwały Rady Miasta Lubartów numer czterdzieści pięć łamane przez dwieście czterdzieści dwa łamane przez czternaście z dnia dwudziestego ósmego marca dwa tysiące czternastego roku w sprawie określenia warunków udzielania bonifikaty od opłaty za przekształcenie prawa współużytkowania wieczystego w prawo y, współwłasności działki numer sześćset czterdzieści trzy położonej w Lubartowie przy ulicy Pola-, Polarnej, Rada jako organ stanowiący gminy winna uregulować kwestię określenia warunków udzielania bonifikat z tytułu przekształcenia prawa użytkowania wieczystego w prawo własności w akcie normatywnym o charakterze powszechnie obowiązującym. W rozstrzygnięciu tym wojewoda stwierdza, że kompetencje Rady Miasta w zakresie bonifikat z tytułu przekształcenia prawa użytkowania wieczystego w prawo własności obejmują wyłącznie określenie w drodze uchwały warunków udzielania bonifikat i wysokości stawek, y, procentowych. Dziękuję bardzo.